No i od razu na pierwszym miejscu mam, mam ten sposób wróżenia, który, przy którym się może troszeczkę dłużej zatrzymamy, a to dlatego, że, że mam akurat ze sobą, mam tarot.
Ulala.
Tutaj jest taki polski tarocista, najbardziej znany, on się nazywa Suliga. Ja swego czasu kupiłem taką książeczkę.
Ty, Leszek, to ty Zodiakara jesteś. Ja widzę, że tu, kurczę, całkiem niezła historia. Karty tarota.
To znaczy ja, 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 tym się, ja tym się może fascynowałem. No miałem, to, to jest książka, którą ja kupiłem jeszcze w szkole średniej. Poczekaj, kiedy ona była wydana? Wydawnictwo łódzkie. Kiedy ona była wydana? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. No to jest, to jest akurat końcówka mojej szkoły średniej. Przy czym y, do tej książki były karty, które można było sobie wyciąć, tak?
Mhm. O.
One były na takich, e, takich, że wycinało się te karty. Natomiast potem sobie kupiłem tą, tą talię, którą też ten sam właśnie Jan Witold Suliga, nie wiem, czy on jeszcze żyje, czy nie.
Tarot magów, Jan Witold Suliga.
No tak.
Karty malował Jan Opaliński.
Tak. Y, y, oczywiście jest, y, jak się, jak się troszeczkę w to wejdzie, to
Oho, i pierwsze co wziąłem już jest pentagram i jeszcze jakiś e, ten, jak on się nazywa, język e, izraelski.
buławy.
E, nie jidysz, tylko Boże, ten hebrajski.
A, tak, tak.
O.
Hebrajski, no kabała, tak, to wszystko, to jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy.
Ale nie ma nazw w tych kartach. Ja jestem przyzwyczajony do takich, że...
Nie, bo nie, to jest, to, to jest piątka buław. Dlatego, że mamy wielkie arkana i małe arkana, tak?
Ach, dobra, okej.
Mamy, y, tak, tak, tak.
Czy to są jak figury i te?
Tutaj mamy ten, mamy dwadzieścia dwie karty wielkich arkanów i y, pięćdziesiąt osiem kart małych arkanów.
Okej. Faktycznie.
Te pięćdziesiąt osiem kart jest podzielonych na cztery, cztery kategorie: kielichy, denary, miecze i buławy.
Pan Jan Opaliński miał niesamowitą wyobraźnię. Wy, wy, wylosowałem kartę władczyni.
Tak?
I zresztą może nie będziemy pokazywać, <laughs> ale jest taka dosyć...
No znaczy, no tak, wiesz, powiem tak, ja już, ja już teraz to nie pamiętam, co one oznaczają.
Aha.
Wiem, że kiedyś, jak tak się więcej tym bawiłem, aczkolwiek troszkę mnie to tak zniechęciło, znaczy może inaczej, no przestałem w to wszystko wierzyć jakoś tam głęboko yy, i może dla zabawy, o, no, no wy, wylosuj jakąkolwiek kartę, a ja ci przeczytam, jakie są znaczenia.
Dobra.
Bo znaczenia kart, i teraz uwaga, znaczenia kart, aczkolwiek są troszkę skonkretyzowane, to dają wielkie pole do manewrów.
No oczywiście, to jak zawsze.
A tak naprawdę my za każdym razem badamy układ kart. Czyli tych kart musi być więcej, jest kilka rodzajów układów kart i badamy ich wzajemne powiązania. Więc jeżeli każda ma kilka zdarzeń, znaczeń i co więcej, Karta odwrotnie albo karta wprost, jakby położona, mają różne znaczenia. Czasami ta sama karta może mieć zupełnie inne znaczenie, bo ten, ten układ jest, jest jakby...
Mhm. To, to taka książka powinna być do interpretacji.
No tutaj ona nie jest jakby duża, no ale, ale weź, wyciągnij, tak, wyciągnij jakąkolwiek kartę.
No dobra, czyli co, mam wyciągnąć coś, tak? Rycerz Kielichów, mój drogi.
Rycerz, rycerz kielichów, to już ci, już ci, już ci mówię.
Pokażę, żeby nie było, że tutaj coś ściemniam, nie? Rycerz Kielichów. Rycerz Kielichów to brzmi jak taki gość, co w barze przesiaduje za długo, nie?
Tak, rycerz kielichów prosto, tak, prosto.
<laughs> Co to znaczy prosto?
To znaczy, że nie jest odwrócony. Rycerz kielichów, nazywany często rycerzem Skorpiona, ten, który ślepo podąża w poszukiwaniu śle- <laughs> świętego Grala.
A. O, brzmi dobrze.
No, tak, zgadza się. Karta jest, yy, tak, poszukiwanie i teraz znaczenie. Poszu- poszukiwanie, no, poszukiwanie czegoś, co nigdy nie istniało.
Dlaczego się zgadza?
Ty szukasz, ty szukasz informacji o kosmosie, a to jest przecież projekcja.
Płaskiej ziemi. <laughs> No właśnie, wszystko się zgadza, kurde.
<laughs> Całkowite oderwanie od rzeczywistości, jednoznaczna, jednoczesna chęć przekształcenia świata tak, by odpowiadał naszym wyobrażeniom.
I w tym momencie Bractwo Płaskiej Ziemi klaszcze i stopami.
Uwaga! Don Quixoteria.
O!
Wiara w rzeczy nierealne, nieprawdziwe.
To ja.
Tutaj ponuractwo, posępność, ponurak, głęboka melancholia.
Ponurak. O.
Ale zobacz, już różne rzeczy wchodzą, które są jakby, z których można układać historię.
No.
Głęboka melancholia o chorobliwym podłożu, schizofrenia, awersje, fobie.
O.
Boisz się mydła.
O.
<laughs>
Mydła się boję, najbardziej się boję mydła.
Koszmary senne, przerost ambicji, o, zobacz, skrytość, nieszczerość, ślepe dążenie do jednego.
O tak. Tak. To ja.
Zobacz, ile różnych i teraz powiąż to na przykład z odwróconym asem mieczy, opieszałość, lenistwo, utrata silnej woli. No i już ci powiem, że...
To czekaj, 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 to już zaraz może wyciągnę coś, nie?
A,
Kurde, panie, sprawiedliwość, żeby nie było.
sprawiedliwość. No sprawiedliwość to są wielkie, wielkie arkana i to jest ten...
Wielkie arkana. Chciałem zauważyć, że widzisz, ja nie wybieram małych arkan, tylko od razu wielkie.
Nie, tamta, to były małe, bo to jest tak, bo to są, to są, tak, dobrze.
Tak? To nie chcę tego. Ja chcę tylko wielkie arkana.
Sprawiedliwość, znowu prosta karta.
Sprawiedliwość.
Czysty, jasny osąd, sprawiedliwość, porada sądu, stabilizacja życiowa, rozwój, postęp, dobre intencje, samozadowolenie, bardzo proszę, aktywność społeczna, konieczność dokonania oceny, odcięcie się od starych spraw poprzez ich zrozumienie i osądzenie.
Mm. Proszę bardzo.
Tolerancja, wyrozumiałość, zdolność wybaczania. Och, wybacz, wybacz.
Wybaczone.
No i widzisz, zadziałało.
Dobra, jeszcze jedna, ostatnia, bo trzy, bo nie może być ten.
Ostatnia. To teraz y, tobie, tak? Y, dla ciebie karta.
Dobra, dla ciebie wyciągam kartę.
Dla ciebie karta.
Powiedz, ze środka? Ze środka, dobra.
Tak.
Ze środka. Okej.
Wyciągnij coś.
No i dla ciebie jakieś tam małe arkana.
To są ten, dziewiątka mieczy.
Dziewiątka mieczy.
Dziewiątka mieczy, już, już...
No widzisz, nie dla siebie i od razu nie ma figury, tylko są...
Ale to nie... O kurde.
O kurde, bój się.
Yy... Wiesz co, przeczytam jakiś inny, <laughs> bo nie, bo nie, dziewiątka mieczy się zatarła, bo miecze nie są generalnie, ale to, to wiesz, to, to wezmę, wezmę coś.
<laughs> Dziewiątka mieczy się zatarła. Poczekaj, to wylosuję inną, no.
Dobra znajomość siebie, swoich potrzeb i pragnień, no to
Nie, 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 proszę bardzo. Królowa Pentakli.
królowa, tak, czyli, czyli tego, czyli yy, denarów, tak, królowa, królowa denarów.
Pentakli. Denarów. To masz dla ciebie królowa denarów.
O, yy, wiara w siebie i w swoje siły, umiejętność generalizowania, syntetyczny umysł, to ty.
To nie, to, to zabieram, to dla mnie jest, ja sobie biorę.
<laughs> Nie, to ja to, ja to będę oglądał.
<laughs>
<laughs> Sam, so, sam sobie. Fascynacja światem, jego pięknem i magicznością. Znajomość tajemnic świata.
To brzmi dokładnie jak ten opis, który ci czytałem na początku, nie?
I teraz, żeby nie było, yy, oczywiście my możemy, my możemy ty, tych kart używać. Niektórzy twierdzą, że to są y, karty diabła, że kto używa, to się oddaje tak w, do dyspozycji diabła, czy coś tam.
Się nie myje.
Natomiast dla zabawy myślę, że to, to nie jest żadna jakby... Natomiast najgorzej, jeżeli potraktujemy coś poważnie i wyjdzie ci taki układ, który ci podpowie, jaka, w jaki to jesteś, za przeproszeniem us...
Mhm.
Du...
A no ty, to ja jestem, przepraszam, fekalomantą, <laughs> tak? To, że to mogę, to ja ci mogę powiedzieć.
Aha, to w jakim, w jakim jesteś fatalnym położeniu, tak?
W fekalnym położeniu.
Fekalnym położeniu i, i ty w to uwierzysz.
Mhm.
Tak, to jest, to jest rzecz, to jest rzecz, która
Mhm. A wiesz co, jednakowoż zastanawiam się, bo sobie pośmieszkowaliśmy, natomiast zastanawiam się, czy to może być jakieś narzędzie, które może w jakiś sposób pomóc, nie? W sensie, bo pamiętasz, jak wychodził akurat Marcin, jak mówiliśmy mu, o czym będziemy nagrywać następny odcinek, bo ten wcześniejszy akurat jako następny nagrywany, on coś tam powiedział, że w sumie jak się to układa, to to jest taki z psychologicznego punktu widzenia jakiś kontakt właśnie z tym swoim nieuświadomionym jakimś tam.
yy, może, tak. Mhm.
Nie ma tu magii w tym, tylko po prostu zwykłe psychologiczne jakieś mechanizmy.
Tylko, tak, tylko że z,
I tak się zastanawiam, na ile y, takie coś można w dobrej wierze wykorzystać, a nie po to, żeby kogoś naciągnąć i wiesz.
yy, więc ja jestem zdania, że po pierwsze, no zasada jest taka, że nie powinno się sobie, tak, żeby uniknąć tego sprzężenia zwrotnego w interpretacji. Bo ja wiedząc, jak ja się czuję i na jakim jestem rozdrożu, to nie jakby interpretuję te karty w sposób y, już zamierzony, odpowiedni.
No.
Wyczytuję z nich dokładnie to, co chcę wyczytać.
No dokładnie o to chodzi.
Jestem w złym nastroju, wyczytam coś złego. To jest dokładnie tak, jak nie wiem, bo nie, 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 nie próbowałem, mówię zupełnie szczerze, ale są, są pewne substancje, które niby poprawiają samopoczucie, ale jeżeli ktoś ma doła, i, i pewnych substancji użyje, to to potęguje jeszcze.
Czyli jakby interpretować musi ktoś inny, o to chodzi, tak?
Jeżeli ktoś jest wesoły i ma dobry humor, no to spotęguje dobry humor. Więc to może zadzia- zadziałać tak samo. Jeżeli masz, jesteś w fatalnej sytuacji i te karty ci powiedzą, że jesteś w fatalnej sytuacji, to będziesz w fatalnej sytuacji do kwadratu. Natomiast
A, a, nie, a nie oszukujmy się, jak jesteś w dobrej sytuacji, to raczej sobie nie będziesz tarota stawiał.
yy, i tutaj jest rola yy, tego, kto tarota yy, ewentualnie stawia. Przecież do tarocisty rzadko kiedy przychodzi ktoś, kto się na tarocie zna.
No.
Więc raczej nie zna tych, tych znaczeń kart, tej symboliki, która tam jest, no bo taki dobry ktoś, kto się tym zajmuje zawodowo albo hobbystycznie, ale tak no dłużej i głębiej, no to te karty mają te różne symbole i te symbole jakby mają jakieś znaczenie. To nie jest tak, że to jest wszystko tak bez, zupełnie bez, bez, bezwiednie, żeby kolorowe obrazki były. I, i, to, i to znaczenie, tak jak już mówiłem, jest wielorakie. Więc moim zdaniem dobry tarocista, który jest też choć troszeczkę takim delikatnym, nie wiem, psychologiem, bo powinien być, powinien się znać, powinien odczytać, jaki jest nastrój i dążyć do tego, żeby w swoim, w swojej interpretacji ten nastrój poprawić.
Hmm.
Żeby człowiek wyszedł pełen optymizmu, a nie pełen najgorszych jakichś... Yy,
Chyba że tarocista nie używa tego w ramach terapii, tylko po prostu wierzy w, albo wierzy w to, że, że karty te są sterowane, nie, że to nie jest czysty przypadek i statystyka po prostu, że wyciągniesz taką, a nie inną, tylko że jest jakiś ten świat, który...
dla pieniędzy.
O, ponurak.
Nie, yy, muszka.
<laughs> To jeszcze gorzej.
<laughs> Ponura muszka, bo się utonęła mi muszka.
Dokładnie. Że coś za tym stoi, że wiesz, jakieś duchy albo inna energia wybiera akurat te karty. Zobacz, że tak naprawdę, jeżeli my byśmy uznali albo wręcz jakoś stwierdzili, że to wszystko jest prawda, zabawmy się na chwilę, że cała ta magia istnieje, że, ist- że te karty tarota faktycznie pokazują przyszłość, że można przepowiadać przyszłość z magicznej kuli. Możemy sobie tutaj przyszłość przepowiedzieć później, ale to później przepowiemy. I mój drogi, gdyby tak było, to znaczyłoby, że nie ma absolutnie żadnej wolnej woli, że wszystko jest zdeterminowane, że przede wszystkim z fizycznego punktu widzenia my jesteśmy w stanie policzyć tak naprawdę przyszłość de facto, nie?
Mhm.
A wiemy, że raczej jest na odwrót i, i fizyka kwantowa, mechanika kwantowa pokazuje, że, że to jest losowość na, w najwyższej próbie.
Że tak, że, że, że jest ta losowość i w każdej chwili jakby my, my wciąż i wciąż wybieramy inne ścieżki. Każde, każdy nasz oddech to jest wybór yy, spośród Spośród wielu, spośród wszystkich możliwości tak naprawdę.
Chyba że żyjemy w symulacji. I to są błędy programu i niektórzy ludzie mają przez to niby wgląd, a tak naprawdę czują kod.
Chyba że tak. Tak naprawdę tak. <laughs> Mo- może jest tak jak, jak w Matrixie. Możliwe, że, że to w ten sposób wygląda. Mi, mi podoba się, miałem kiedyś takiego kolegę, który miał takie powiedzenie, jak coś tam się zadziało, on widać tak było mu pisane.
Mm, w kodzie.
<laughs> Że jest ta księga, ta, ta, ta księga, w której wszystko jest już zapisane od A do Z. Ponoć są takie księgi, gdzie zamawia się jakby wgląd w swoje życie, że to ileś tam trwa, jacyś bardzo w, tacy wytrawni mnisi, którzy te zwoje wyciągają, coś z nich tam są w stanie wyczytać i to ileś kosztuje, tak?
Ciekawe, nie?
<laughs> No, no oczywiście, że tak.
Że to zawsze ileś kosztuje.
Także tarot, tarot to jest fajne, świetne, żeby się pobawić w Sylwestra i ułożyć sobie tam na przykład dla każdego dwanaście kart, co się będzie działo w kolejnych miesiącach i oczywiście następnego dnia w nowy rok po imprezie, ojejku, a co mi tam wyszło? No chyba coś dobrego, tak?
Ponurak. Ale wiesz co, to yy, co innego ci powiedzą pewnie wróżki, że jak będziesz tak używał tarota, to cię koszerna klątwa jakaś dopadnie albo coś w tym guście.
Ponurak. No na pewno.
Wydawnictwo Głodnych Duchów wydało to, więc też uwaga.
O kurczę.
Natomiast w ogóle wydaje mi się teraz, jak myślę o tarocie, że to powstało jako gra zwyczajna na początku.
Bo to jest, bo to są karty.
Takie karty do gry, nie?
Przecież, przecież yy, cyganki czy jakieś, jakieś inne osoby tym się zajmujące, to nie, wcale z tarota nie wróżą, tylko ze zwykłych kart.
Mhm.
Ustawiają zwykłe karty.
Okej.
I tutaj te wielkie arkana, małe arkana to są tam figury to, czy, czy, czy coś w tym stylu. Normalnie małe arkana są czystą symulacją kart od dwójki do dziewiątki plus, plus walet, as królowa, tak?
No tak wyglądało to.
I ten, i król. Tak?
No.
Czyli, czyli to wszystko jest, ma, małe arkana to jest wprost wzięta talia, talia kart, natomiast te wielkie arkana są jakby dołożone jako taka część magiczna.
Albo po prostu zostało to zredukowane do kart, bo prościej, nie? A te po prostu się nie przyjęły aż tak, albo nie przetrwały.
Tak, tak.
O.
Także w ten sposób to wygląda.